Cześć, witam Was bardzo ciepło i serdecznie 5 listopada 2022 roku na moim kanale o grzybach na Pieprzniku. Dzisiaj chcę Wam pokazać grzyba, na którego sama trafiłam pierwszy raz w życiu, więc bardzo się cieszę i cieszę się, że mogę go zaprezentować u siebie na kanale. Bohaterem odcinka jest boczniaczek pomarańczowo-żółty, grzyb rzadki na czerwonej liście roślin i grzybów Polski, niejadalny, ale na pewno wart popodziwiania, poznania, bo jest to prześliczny grzybeczek, boczniaczek pomarańczowo-żółty. Zapraszam na odcinek o nim. Co ciekawe, widziałam dosłownie wczoraj czy przedwczoraj zdjęcia boczniaczka pomarańczowo-żółtego na jednej z facebookowych grup. Prześliczne zdjęcia autorstwa Magdy, mojej koleżanki grzybowej. No i oczywiście narobiłam sobie smaka na to, żebym sama na własne oczy mogła zobaczyć boczniaczka pomarańczowo-żółtego i proszę bardzo, moje marzenie się spełniło. Jest to moje pierwsze spotkanie z tym rzadkim gatunkiem grzyba i jakże urokliwym.
Tak wygląda nasz bohater. Boczniaczek pomarańczowo-żółty. Przyznajcie, że jest naprawdę śliczny. Bardzo intensywna barwa blaszek, taka pomarańczowo-żółta. Kosmaty kapelusz o podwiniętym brzegu. Tutaj mamy już takie troszeczkę bardziej rozwinięte owocniki, ale przejdźmy sobie do najśliczniejszych, najbardziej urokliwych młodziutkich.
Tutaj mamy takiego młodziaka. Jak widzicie, tworzą się też nowe, także warto będzie tu zajrzeć jeszcze. A tu są takie idealnie śliczne młodzieniaszki. W tle za nimi starsze już, więc też możemy sobie porównać. Boczniaczki pomarańczowo-żółte. Grzyb ma tylko kapelusz, nie ma trzonu. Pod spodem blaszki. Podwinięty brzeg. Takie kosmki widać. Zaraz Wam pokażę z drugiej strony. Jeszcze tu sobie rzućmy okiem na boczniaczki pomarańczowo-żółte. Naprawdę trafiło się sporo egzemplarzy. Bardzo się cieszę, bo pierwsze spotkanie od razu takie owocne, owocnikowe. Super sprawa. Powierzchnia skórki kapelusza taka aksamitna, filcowata. I kiedy są mokre, to ten ich kolor jest bardziej taki intensywny, żółto-pomarańczowy. Kiedy są suche, to bardziej taki jasno, ochrowo-żółty. Więc też mamy szczęście dzisiaj, bo wczoraj w nocy i po południu we Wrocławiu padało, więc mamy tutaj naprawdę ładnie prezentujące się boczniaczki pomarańczowo-żółte.
Jak chodzi o miejsce występowania, to ponoć częściej można na nie trafić w lasach iglastych, na świerkach na przykład. Ale ja tutaj akurat jestem w lesie liściastym i rosną na takim jakimś konarze, na pewno po drzewie liściastym, więc i tu, i tu warto się rozglądać. Pozdrawiam!
I tutaj zdecydowanie najładniejsze sztuki dzisiejszego dnia. Młode, jeszcze naprawdę w pięknym świetle, więc jest radocha ogromna, podwójna i grzybowa, i estetyczna. Boczniaczki pomarańczowo-żółte, bohaterem dzisiejszego odcinka. Zapraszam do poprzeglądania też innych filmików. Jest tutaj sporo filmików o różnych gatunkach grzybów, zarówno rzadkich, ciekawych, mało znanych, jak i tych najbardziej znanych i lubianych. Zapraszam i będę też wdzięczna za zasubskrybowanie kanału. Trzymajcie się ciepło, cześć!